Reniferek Iskierka uczy się latać. Mały reniferek Iskierka marzył o lataniu, ale bał się oderwać kopytka od ziemi. Gdy nadchodziła Wigilia, musiał polecieć z elfami, by roznieść prezenty. Drżący ze strachu Iskierka zamknął oczy, odbił się od śniegu i poleciał. Okazało się, że odwaga była mu potrzebna tylko przez pierwszą chwilę. Tej nocy Iskierka był najszybszym reniferem na niebie. Morał? Odwaga rodzi się wtedy, gdy zrobimy pierwszy krok. Sowa Migna i zamarznięte dzwonki. W krainie elfów święta zaczynały się od dźwięku magicznych dzwonków. Pewnego dnia zamarzły i nie chciały zadzwonić. Mądra sowa Migna wpadła na pomysł, by ogrzać je śpiewem elfów. Gdy wszyscy zaczęli razem śpiewać kolędy, dzwonki stopniały i zabrzmiały najpiękniejszą melodią świata. Święta znów mogły się rozpocząć. Morał? Wspólnota potrafi zdziałać cuda. Najpiękniejszy prezent. Mały elf Nocek przez całą noc zastanawiał się, jaki prezent jest najważniejszy. Pakował zabawki, cukierki i szaliki, ale wciąż czuł, że to nie to. Aż w końcu przygotował coś innego. Uśmiech, ciepłe słowo i kukiełkowy teatrzyk dla samotnego chłopca. Dziecko było najszczęśliwsze na świecie. Wtedy Nocek zrozumiał, że najlepsze prezenty nie mieszczą się w pudełkach. Morał? Najcenniejszym darem jest serce. Elfka Lila i zaginiona gwiazdka. W krainie elfów każda choinka miała na czubku magiczną gwiazdkę. Gdy jednej zimowej nocy zniknęła najjaśniejsza z nich, mała elfka Lila ruszyła na poszukiwania. Szła przez skrzący się śnieg, aż spotkała smutnego zajączka, który zgubił drogę do domu. Lila pomogła mu wrócić, a wtedy okazało się, że gwiazdka spadła właśnie do jego norki. Dzięki odwadze i dobremu sercu Lili gwiazdka wróciła na choinkę, a cała kraina znów rozbłysła światłem. Morał? Pomagając innym, zawsze znajdujemy to, czego szukamy.
Skrzat Bąbelek i magia pierniczków. Skrzat Bąbelek uwielbiał piec pierniczki, ale w tym roku żaden nie chciał wyjść z pieca idealny. Wszystkie były krzywe. Bąbelek bardzo się smucił, aż przyszły do niego dzieci z krainy elfów i powiedziały, że właśnie takie najbardziej im się podobają, bo są wyjątkowe. Od tej pory Bąbelek piekł krzywe pierniczki z radością, a każdy z nich smakował lepiej niż najpiękniejsze ciasteczko. Morał: nie trzeba być idealnym, by być wspaniałym.